Dzisiaj, moi drodzy, bardzo ważny temat. Wstyd. To emocja, która potrafi ukrywać się za najgłębszymi tajemnicami, a jednocześnie bardzo mocno wpływać na każdy aspekt naszego życia. Toksyczny wstyd, który nosi każdy z nas, to takie uczucie, które się bardzo głęboko w nas zakorzenia, przekonując nas, że my jesteśmy nie dość, nie dość dobrzy, niegodni miłości czy akceptacji. Brené Brown, oczywiście mówię to o znanej badaczce wstydu i autorki bestsellerów, mówi o wstydzie jako o emocjonalnym doświadczeniu. To emocjonalne doświadczenie dotyczy przekonania, że jesteśmy wadliwi. To nie tylko myśl, że coś ja zrobiłem złego, to jest raczej przekonanie, jestem zły, jestem niegodny. Wstyd to poczucie winy i istnieje bardzo ważna różnica między poczuciem winy a wstydem. Czyli poczucie winy mówi, zrobiłem coś niewłaściwego. Wskazuje na konkretne zachowania, które przecież możemy zmienić. Tak, zachowanie, skoro go nabyliśmy, to możemy go naprawić. Natomiast wstyd to jest taka postać, która szepcze nam do ucha, jesteś niewłaściwy, jesteś wadliwy, coś z tobą jest nie tak. Zobacz, na przykład dorastamy w domu, gdzie rodzic nadużywa alkoholu. Dziecko zaczyna wstydzić się tej sytuacji. Nie wstydzi się przecież za siebie i za swoje działania, ale za sytuację, na którą nie ma żadnego wpływu. Nie ma nad tym w ogóle kontroli. <clears throat> Więc taki wstyd paraliżuje, izoluje i blokuje twój rozwój poczucia własnej wartości. Podam wam kilka przykładów, <clears throat> przepraszam, kilka takich przykładów y, y, życiowych. Na przykład pomyślcie o dziewczynie, która dorasta w domu, gdzie tata sięga po alkohol. Ona zamiast beztrosko się bawić z rówieśnikami, odczuwa głęboki wstyd, bo na przykład boi się zaprosić koleżanki do domu. Albo wstydzi się tego, że tata gdzieś leży na ławce. I popatrz, ona nie zrobiła nic złego, a jednak poczucie wstydu i wstyd w ogóle ogranicza jej życie. Innym przykładem może być chłopak, który wychowuje się na przykład w ubogiej rodzinie i czuje ogromny wstyd, kiedy w szkole dzieci chwalą się wakacjami, opowiadają o, nie wiem, o nowych ubraniach czy drogich zabawkach. Bo on sam, <clears throat> mimo tego, że nic nie zrobił, zaczyna wierzyć, że brak pieniędzy oznacza brak wartości. Choć przecież to nie jest on odpowiedzialny za tą sytuację materialną w rodzinie. Tak?
Zobaczcie, że ten toksyczny wstyd często pojawia nam się również w relacjach. Na przykład osoba, która doświadczyła zdrady, może zacząć się wstydzić samej siebie, kiedy siebie oskarży, kiedy pomyśli o sobie, coś ze mną musi być nie tak, skoro mój partner mnie zdradził. Zamiast uznać, że zdrada to była decyzja partnera, to ta osoba przejmuje ciężar i cierpi, obwiniając siebie za coś, czego w ogóle nie zrobiła. Dlaczego dzisiaj Wam o tym mówię? Mówię o tym wstydzie, ponieważ wstyd jest bardzo destrukcyjny. Jest emocją, która prowadzi do izolacji i do samotności. Brené Brown mówiła bardzo jasno. Wstyd potrzebuje jakiejś tajemnicy, ciszy, oceny, by się rozwijać. Ale gdy zaczynamy mówić o naszych doświadczeniach, wtedy wstyd traci swoją moc. Problem pojawia się wtedy, kiedy nie jesteśmy świadomi, że nosimy w sobie toksyczny wstyd. Wtedy sabotujemy własne szczęście, własne zdrowie i własne relacje. Więc kochani, jak sobie radzić z takim toksycznym wstydem? Pierwszym bardzo ważnym krokiem to Twoja świadomość. Ja o tym Wam mówię już wielokrotnie. Uświadom sobie, że wstyd nie określa Twojej wartości jako osoby. Jesteśmy więcej niż nasza przeszłość, czy błędy, czy sytuacje, w jakich dorastaliśmy. Ale następnym krokiem jest też to, żeby odważnie podzielić się tym uczuciem z jakąś zaufaną osobą. Terapeuta, coach, kimś, kto okaże Ci dużo empatii i zrozumienia. Bo pamiętaj, że troska o siebie nie polega na próbie zmiany innych, ale na zaakceptowaniu i pokochaniu siebie samego. I o tym Wam mówię coraz więcej, coraz częściej, ale ja wiem, że to wymaga ogromnej odwagi i siły, ale jest możliwe i absolutnie tego warte, bo my wszyscy jesteśmy wystarczająco dobrzy właśnie tacy, jacy jesteśmy. Więc nie bój się zrobić pierwszego kroku ku takiej swojej wolności, od tego toksycznego wstydu. Jesteś tego wart, zasługujesz na wolność, zasługujesz na szczęście i miłość. Więc zaglądnij tam, gdzie i kiedy, jak bardzo ten toksyczny wstyd, nie wiem, decyduje o tym, co myślisz o sobie. I napisz mi w komentarzu, czy faktycznie zauważyłeś, że często wstydzisz się i nie masz na to w ogóle wpływu, albo wstydziłeś się i pamiętasz to z dzieciństwa, tak jak ja, gdzie ten wstyd był niezależny ode mnie. Wstydziłam się za kogoś, a nie za siebie.